Zdesperowana Paulina postanawia pobić Wiktorię Sobiecką. Dziewczyna uważa, że nikt nie uwierzy, że do tej pory wszystkie oskarżenia koleżanki były fałszywe. Uważa, że skoro i tak czeka ją kara, to może naprawdę zemścić się na Wiktorii.
Przynajmniej będę miała satysfakcję.
Błagam cię, porozmawiaj z kimś.
Z kim? Wszyscy mnie zostawili. Muszę sama sobie z tym poradzić teraz. Wybacz, ta krowa czeka na mnie za szkołą.
No ale ona zgodziła się z tobą spotkać?
Wiesz co, e, pewnie myśli, że będę ją błagać. To dziewczyna zdziwko zaliczy.
Błagam, Boże.
Koleżanka Pauliny nie zamierza pozwolić, żeby dziewczyna wpadła w jeszcze większe kłopoty.
Pani musi pomóc Paulinie.
A co się stało?
No bo ona chce pobić Wiktorię.
No to chyba Wiktorii raczej powinnam pomóc.
Nie, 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 bo Wiktoria się na nią uwzięła. Non stop ją o coś oskarża.
Aha.
A Paulina, ona jest taka, że wszyscy uwierzyli Wiktorii.
No.
No i Paulina stwierdziła, że skoro ma iść do poprawczaka, to za coś, co rzeczywiście zrobiła.
Dobra, to sobie wyjaśnimy wszystko potem dokładnie, a teraz powiedz mi, gdzie one są.
Za szkołą.
No to chodźmy tam.
Tymczasem Paulina postanawia odpłacić Wiktorii za dwa dni strachu i upokorzeń.
Wiesz co, jakoś mnie to nie interesuje.
A wiesz, jakie to było proste ich wszystkich oszukać? Nawet nie musiałam się zbytnio wysilać. A wiesz dlaczego? Bo wszyscy widzą, że jesteś zwykłym śmieciem!
Jakoś mnie to nie interesuje.
Paulina, zostaw ją. Już.
Pani dyrektor, pani dyrektor, dobrze, że pani jest, bo Paulina mnie zaatakowała.
Już, już, Wiktoria, uspokój się, ja wszystko widziałam, wszystko słyszałam, wszystko wiem.
Ale pani im wierzy, tym chuligankom?
Owszem, wierzę. Bardzo proszę, żebyś poszła i poczekała na mnie pod pokojem nauczycielskim.
Ale, ale...
Bez dyskusji, już. A ty pójdziesz ze mną, musimy poważnie porozmawiać.
Paulina, ja naprawdę przepraszam, ja musiałam to zrobić.
Mhm. Musisz potem podziękować Izi, ale no, to potem.
Nigdy nie sądziłam, że nakabluję na kumpelę, no ale ja musiałam to zrobić. A Borkowska jest sprawiedliwa. Zresztą słyszała to, co mówiła Wiktoria, więc na pewno pomoże Paulinie.
Paulina wie, że teraz nie powinna kłamać i opowiada dyrektorce o całej sytuacji.
Na W F jeszcze fałszywie mnie oskarżyła, że ją popchnęłam, a pan Dudziak oczywiście musiał w to uwierzyć.
Mhm. No, a rozmawiałaś z nim?
No tak, ale Pola potwierdziła wersję Wiktorii, a potem mi powiedziała, że tak naprawdę nie wiedziała, nie widziała, że, żeby Wiktoria coś takiego zrobiła, no ale przecież Wiktoria nie może kłamać.
No, a o tym powiedziałaś panu Dudziakowi?
No nie, przecież nie było sensu, przecież i tak nikt mi nie wierzy.
Ja ci wierzę. I Wiktoria zostanie ukarana.
Naprawdę.
Naprawdę, ale ty też, ponieważ ją jednak zaatakowałaś. Ale ja widzę tu jeszcze jeden problem, bardzo poważny. Powiedz mi, ty uważasz, że wszyscy są wobec ciebie uprzedzeni, tak?
No tak jest, przecież wszyscy mnie zostawili, skreślili mnie.
Ale ty też masz swoje uprzedzenia. Nie rozmawiasz z nami, tylko zamykasz się w sobie, reagujesz agresją. Przecież nie porozmawiałaś ze mną po tej kartkówce, to skąd miałam wiedzieć, że zostałaś niesłusznie oskarżona?
Panu Dudziakowi też nie powiedziałaś o Poli.
Bo i tak by wszyscy wzięli stronę Wiktorii.
Hm, ale skąd ta pewność? Jeśli nawet nie spróbowałaś, musisz nauczyć się rozmawiać. Posłuchaj, nie krzyczeć, nie obrażać się, tylko rozmawiać. I uwierzyć w to, że my naprawdę chcemy waszego dobra. I bardzo się staramy być sprawiedliwi.
Ja na tej kartkówce naprawdę nie ściągałam. Wszystko umiałam.
Wiem. Poprawisz tę jedynkę. Hmm?
Dziękuję.
A ja porozmawiam z klasą. Tak?
Borkowska to jest mega równa babka, nie dała się nabrać na tę ściemę Wiktorii, chociaż wiedziała, że chciałam wlać tej krowie. No i potraktowała mnie jak człowieka. Chyba pierwszy raz w życiu zaczynam zauważyć, że nauczyciel też może być spoko.